Dzień dobry. Przygotuję koktajl na bazie e, herbaty Earl Grey z serii T e, z dodatkiem syropu Fabbri e, Zielone Jabłko i z bourbonem. Będzie nam potrzebny shaker z lodem. W pierwszej kolejności nalejemy czterdzieści mililitrów bourbonu. Kolejnym składnikiem będzie syrop Zielone Jabłko Fabbri. Nalewam dwadzieścia pięć mililitrów. Kolejnym składnikiem będzie czarna herbata Earl Grey z serii T. Dodaję osiemdziesiąt mililitrów. Herbatę przygotowałem sobie wcześniej, parząc ją w stu mililitrach wody i przelewając przez kostki lodu, aby schłodzić. Całość szejkuję. Następnie szklankę wypełniam kostkami lodu. Odcedzam koktajl. Szklankę dopełniam lodem. Do dekoracji użyję cząstek jabłka oraz świeżego tymianku. Bardzo proszę, nasz koktajl gotowy. Dziękuję bardzo.